Siemano, mamy wieczór. Zanim przejdziemy do filmu z wpadki, chciałbym ogłosić, bo w ostatnim odcinku wspominałem, że zamawiam olej do Case'a CVX 150, tego czerwonego, ponieważ szykuje się wymiana skrzyni, jak i silnika i szukałem hurtowni takiej, która da mi najlepszą cenę na olej i dodatkowo, tak jak wspomniałem, będę częściej robił takie akcje, że będę po prostu próbował coś załatwić też dla Was od siebie. Skoro są zasięgi, jest możliwość, to też mogę załatwić coś dla Was, czyli dla widzów. No i z kodem rabatowym w sklepie QAgro tutaj macie 10% rabatu, jeżeli wpiszecie refkod szoko12. I tak. Teraz taki podgląd dla tych, co nie wiedzą, jak zrobić zakupy poprzez internet. Wybieramy jakiś sobie poszczególny olej, na przykład tutaj pierwszą lepszą beczkę sobie wybierzemy, klikamy na nią, czyli dodaj do koszyka. Mamy i przejdź do zamówienia. I tutaj mamy, gdzie jest myszka, czy masz kod promocyjny. Musicie to kliknąć, aby uzyskać rabat. I tutaj kod promocyjny wpisujecie szoko12. Naciskacie dodaj i z automatu wyszło Wam minus 10%, czyli z kodem na takiej beczce zaoszczędzacie niecałe 400 zł. I taka ciekawostka. Dogadałem się też z osobą z firmy, że można złożyć zamówienie nawet przez telefon. Tak więc telefon będzie w opisie, albo znajdziecie link w opisie i tam będzie link do strony, czyli do sklepu, do hurtowni olejów QAgro i na wybrany numer telefonu możecie zadzwonić i też złożyć zamówienie. Oni to wszystko poprzez internet tam w stronę załatwią i też uzyskacie 10% rabatu. Dlaczego też przez telefon? Ponieważ wiem, że jest grono osób starszych, które mnie ogląda i niekoniecznie umieją zrobić zakupy poprzez internet, albo po prostu są zaganiani. Czyli też taka akcja na telefon dla osób, którzy mają urwanie po prostu głowy, za dużo obowiązków. I szybciej można wtedy to po prostu zamówić. Tak więc ja wybrałem tutaj olej akcelowski Multitraktor. Jest to olej dedykowany do skrzyni Case'a, a do silnika poszliśmy w olej Eurol. Dlaczego Eurol? No bo sprzedawca zapewnia, że on nie odbiega tymi wymaganiami, jakie musi olej spełniać w dzisiejszych czasach w nowoczesnych silnikach. Tak więc cena korzystna była na niego, był troszkę tańszy, rabat też dostałem na te oleje, żeby nie było. I taka akcja, że też możecie skorzystać dzięki, że oglądacie mnie i tworzymy razem ten kanał, bo ten kanał robimy razem i tak jak powiedziałem, takich akcji będzie coraz więcej, że wy jako widzowie będziecie mogli skorzystać. Tak więc zapraszam. Tak więc niebawem wymiana oleju, będzie z tego odcinek, relacja na pewno i zapraszam na odcinek z wpadki.
Siemano, witam w <laughs> Siemano, witam w kolejnym vlogu. Mamy znowu niespodziankę. What the fuck dosłownie. Wyjechaliśmy z pola, z tego obrębu 25 km od domu. Wyjeżdżam za las. Brat dzwoni, że się zakopał case'em z Lemkenem znowu. No cholera jasna. Nie wiem, gdzie się zakopał. Wiem, że prawdopodobnie opryskiwacz jest praktycznie że pełny. Mamy tylko krótką linę, bo jesteśmy jeszcze tutaj na drugim obrębie, daleko od domu. No i jadę z tym, co mam. Mam do niego jakieś gdzieś plus minus, nie wiem, z 8-10 km. No 10 km będzie do pola, tak więc lecimy. No i co? Widzimy się na polu. Tak więc kolejny zapowiada się ekstremalny wideoklip. Tak więc let's go! Puma go, go, go! A po drodze mamy takie widoki. Chyba najlepszy case, jaki był wyprodukowany, czyli... No, a jakby inaczej, Szoko zna pola, koło studni, jak to pole wzięliśmy, było to zalane, udrożniliśmy, no jak widać. Mit obalony, że jeżeli nie wyjedziesz z ścieżki, to przejedziesz. No tak to się prezentuje, do tego się odniosę, jak będziemy wyciągać, po wyciągnięciu, jak będę wracał, właśnie o co chodzi z tymi ścieżkami obok ścieżki w tym roku. Bo jest duża różnica. Wody za bardzo widzę, że nie ma. No ale jest dołek, ścieżka i pełny opryskiwacz i dziękujemy bardzo, nawet pan Case nie daje rady. Ja wiem, ja wiem, John Deere na pewno by poszedł, ja wiem, ja wiem. Spokojnie.
Materiał! <laughs> Ale zupa, ja pierdzielę. Nie, no chyba. Się nagrywa, tylko trzymaj.
Co mam patrzeć na to?
Tylko trzymaj.
To tu. To zakładamy to? A to zabezpieczenie zabrałeś?
Zabrałem.
A czemu?
Dobra, jesteśmy po wyciąganiu. Fajnie, że tatko był. Nie wiem, co tam się nagrało, jeszcze nie sprawdzałem. No zobaczcie, tu jest woda. Ogólnie studnia jest tam, na górce. I melioracja też idzie tutaj bokiem praktycznie. No i dlatego na dołku jest woda. Akurat ścieżka wychodzi centralnie w dołku. No przerył tutaj po prostu ogólnie na całym polu wszędzie. Tak jak tam zobaczcie, nic się nie dzieje. Jest woda opadowa to tylko. Z czasem ona odejdzie, odparuje. O tak to wygląda, no niestety tak to się prezentuje. Jak te pole w dzierżawę wzięliśmy, dołek był zarośnięty ugorem i w ogóle nie był uprawiany, to około 30 arów. My to przejeżdżamy, 2 lata były suche, udało się skosić i no a ten rok, jak widzicie, no popadu jest, było sucho, jest mokro. I teraz tak, ogólnie powiedzenie, gdzie woda to twardo i gdzie ścieżki są, powinno być twardo, ale na logikę teraz wam wytłumaczę, że jeżeli mieliśmy suchy rok i taki przykład, tak samo suchy piasek, zadajcie sobie pytanie, czy suchy piasek albo ziemi da się zagęścić, mimo że jeździliśmy na jesieni, pryskaliśmy tutaj dodatkowo na chwasty i odżywkami, jak i na mszyce, czyli dwa zabiegi opryskiwaczem i jeden zabieg rozsiewaczem kizeryt. Tutaj nawet były dwa przejazdy, bo dodatkowo było PK wysiewane na miejscu, gdzie nie było obornika. No i taka właśnie teoria. Suchej ziemi się nie da ujeździć. I tak samo właśnie tutaj mamy taki przykład, że po prostu było jeżdżone, ale ścieżki nie są twarde. Przyszła woda, wszystko przesiąkło, case ma łyse opony i teraz takie stwierdzenie też, że odważnik, jakby miał odważnik, to by poszedł. Nie, nie poszedłby, bo opryskiwacz robi klina i po prostu się nie da. Tu widać, walczył do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu. No i w końcu aż stanął i nie ma sensu tego rujnować. Puma tylko podjechała i podciągnęła, tak więc nic tu nie poradzimy. Takie warunki są. No po prostu pogoda <laughs> zaskoczyła nas w tym roku, tak? Sucho, teraz mokro, ale to dobrze, niech popaduje, bo jak nie będzie wody, to nasza praca w ogóle pójdzie na marne i znowu będziemy kosić 3 tony, a każdy chciałby na pewno wysokie plony zbierać, tak więc widzimy się w kejsiku jeszcze na koniec.
Kto to teraz będzie mył? To ja nie wiem. Dobra, koniec akcji. Nigdzie zakopać się już nie zakopię, ponieważ wjeżdża na działkę piąta, szósta klasa. Objechał w koło, gdzie jest najgorzej. Bo w koło jest też kawałek łąki. Objechał i możemy jechać, tak więc trzymajcie się, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Nikt by się nie spodziewał, ja sam, że takie odcinki będą u Szoka na wiosnę. Tak więc, jak widzicie, pogoda płata figle. Tak więc my lecimy sobie, lecimy zmienić brata na rozsiewacz. Tak więc do usłyszenia, trzymajcie się, zostaw lajka. Na razie, cześć. Łomatko boska, jak to tutaj wygląda, tu nic nie widać. Czyli kasa z nieba leci, czyli co? Deszcz, bo deszcz to jest kasa. Tak więc nieźle, szybeczka i poszedł. Tempomacik, dlatego taki mułowacik jest. Nie zmieniamy, lecimy sobie.